Powiem krótko kilka słów na temat tych dwóch przypowieści, które mówią o Królestwie Niebieskim. Jak się mówi o Królestwie Boga, może się wydawać, że mówimy o czymś wielkim, takim słyszalnym, widzialnym. Jezus Król, nie? Niebiosa i tak dalej. No oczywiście, że Jezus przyjdzie w wielkiej chwale na końcu świata i wszyscy ujrzą tę chwałę Bożą. Natomiast tutaj, na razie, w oczekiwaniu na triumf Chrystusa, Królestwo Boże jest porównane do czegoś małego, można powiedzieć cichego, skromnego. Najpierw tu jest ziarnko gorczycy, które jest małe, a potem mowa jest o tym zaczynie, które się wrzuca w ciasto i pracuje. Ten zaczyn pracuje, ogarniając coraz bardziej całą mąkę. Akurat trochę się zajmuję robienia chlebem też w domu. Mam maszynę do chleba. Rzeczywiście, jak się zostawi mąkę z zaczynem, nawet się nie pomiesza, to tak coraz bardziej ta mąka jest wchłaniana przez ten chlebowy zakwas. Nie? Jak tak się wrzuci zakwas. Czyli Królestwo Boże to jest codzienność i jeżeli to Królestwo Boże jest tym zaczynem, tym zakwasem czy zaczynem, a my jesteśmy tą mąką, nie? To coraz mocniej w nas wnika to Królestwo Niebieskie. To nie jest nic gwałtownego, tylko takiego cierpliwego i powolnego przemieniania się. Ktoś może powiedzieć, tyle lat chodzi do kościoła, jakby się nie zmieniał, nie? Czy na pewno? Czy na pewno się nie zmieniamy, chodząc tyle lat do kościoła? A może byśmy to zobaczyli dopiero wtedy, gdybyśmy przestali chodzić. W czasie pandemii wiele osób uskarżało się, że jak nie chodzili do kościoła, nie chodziło do kościoła, to w domu życie było bardziej nerwowe. To wiele osób o tym mówiło. Czyli jakoś w sposób taki może nieodczuwalny ta łaska Boża na nas cały czas działa.